W szczerym polu Chrystus stał, a przy nim orszak bosy. Dziateczki, co z rzędnych łan szli z miasta zbierać kłosy. Cisną się usta do nóg mu, drobniutkiej tej czeladzi. A Chrystus puścił jasną dłoń i główki dziatwy gładzi. Rośnijcie, rzecze ojcom swym i matkom na pociechę, jakoby słońce chaty tej ozłoćcie niską strzechę. Rośnijcie, rzecze ojcom swym i matkom na pociechę, jakoby słońce chaty tej ozłoćcie niską strzechę. Lecz pośród dzieci była tam sierotka sobie mała. I słysząc to, co Chrystus rzekł, w te słowa się ozwała. A ja nie będę, Panie, rość, no po co, no i komu?
Tamże mój syneczku świeci, świeci, to ci sama przepióreczka wleci, wleci.
Jeszcze raz. Przepiórka obrana. Oblać trzeba jeszcze. Dawajcie. I oblana, to teraz będzie piękny plon na przyszły rok. Będzie wszystko rodziło, że hej!
Więc dzisiaj mamy najważniejsze święto w naszej gminie, dożynki. To jest czas, kiedy jesteśmy zobowiązani naszym rolnikom podziękować za ich trud, za ich pracę, za owoce ich pracy, które codziennie trafiają na nasze stoły. Szczególnie ważne święto, bo praca ciężka, czasami niedoceniana, czasami jakaś tam zazdrość się pojawia w stosunku do pracy rolników, ale dzisiaj, szczególnie w takich trudnych czasach, szczególnie kiedy szaleje ta wojna, kiedy, kiedy szaleje w Europie Zachodniej susza, widzimy, jak ważne jest bezpieczeństwo żywnościowe. I tak naprawdę to bezpieczeństwo mamy dzięki naszym rolnikom.
Przede wszystkim święto, cieszymy się z dobrych plonów, pogoda była łaskawa w tym roku. No i pogoda dopisuje również dzisiaj, a więc dużo stoisk z jadem regionalnym, dużo atrakcji dla dzieci, no a przede wszystkim zespoły ludowe, dobra zabawa, dobre nastroje, które mam nadzieję spowodują to, że wszyscy zakończymy ten sezon dożynkowy z dobrymi nastrojami.
Niesiemy plon gospodarza dom. Plon niesiemy plon gospodarza dom. Otwóraj, Panie, nowe wierzeje, bo już na polu kłos się nie chwieje. Plon niesiemy plon gospodarza dom.
Winszuję ni srebrem, ni złotem, ale Bożym klejnotem. Tylko tymi darami, które w polu zbieramy. Szczęść Boże.
Kolanem docisnąć. Daj nam, Ojcze, powszedniego chleba, niegłodnego wśród nas nigdy nie ma. Błogosławiony chleb ziemi czarnej, wielka dobroć Bożych rąk.
Bóg wam zapłać za waszą pracę, a usiądźcie za stół, a wino skosztujcie i jedzenia. Czym chata bogata? Zapraszamy.
Bóg zapłać.
Dożynki w naszym rozumieniu to czas podziękowań Panu Bogu za zebrane plony, a ludziom za trud i za, za wysiłek. To radość z naszej pracy i czas wypoczynku po ciężkiej pracy.
Przedstawiciele wszystkich rolników jesteśmy. No, co roku jest ktoś inny i po prostu to jest zaszczyt, no, być starostami, żeby można było reprezentować całe społeczeństwo nasze lokalne. Głównie jesteśmy uzależnieni od pogody, bo nasz warsztat jest, wiadomo, pod chmurką. Jeżeli jest za dużo opadów, to też niedobrze, jeżeli jest za mało, też niedobrze. Najlepiej jak jest to wszystko tak jak coś koło tego, jak w tym roku to jest, że troszkę opadów, trochę na zbiory przyszła pogoda i jest wszystko w tym roku okej.
W połączeniu z naszą pracą i z łaską Bożą jakoś zawsze można coś tam zebrać.
Czyli można powiedzieć, że rok był udany pod względem obfitości plonu.
Yy, tak, tak. Te ceny nawozów to to było <laughs> cena ropy, maszyn, no to to wszystko to nie rekompensuje tego, co tam te nasze płody wzrosły, ceny, to to wszystko tego nie rekompensuje.
O tym samym myślałam.
Jeżeli nawozy poszły cztery pięć razy w górę, no to to nasze płody tyle nie poszły w górę.
Praca rolnika zawsze była i zawsze jest ciężką i bardzo odpowiedzialną pracą. Rolnik nie może sobie pozwolić na to, żeby tylko zajmować się jedną dziedziną, bo gospodarstwo rolne to tak jak, jak, jak państwo polskie. Tutaj są różne obszary i nad tymi obszarami trzeba dobrze zapanować, żeby był dobry efekt. To bardzo dobrze, że mamy nowe maszyny rolnicze, że możemy z nich korzystać. Bardzo dobrze, że są dotacje unijne. Bardzo dobrze, że rolnicy będą mogli teraz skorzystać też z emerytur bez konieczności oddawania, przekazywania swojego gospodarstwa następcom. Wszystko świetnie, ale nic się nie będzie działo bez ciężkiej pracy rolnika, za którą bardzo, bardzo dziękuję i jestem wdzięczna za waszą pracę.
Życzę pomyślnego roku, żeby nie dotknęła was żadna klęska żywiołowa, żeby plony były obfite, żeby wszystkie sprawy związane z waszą pracą na roli, tym waszym wielkim dziełem układały się jak najlepiej. Ale życzę także powodzenia w rodzinach, żeby realizowały się wszystkie wasze plany, żeby dzieci mogły się kształcić jak najlepiej, żeby wasze miejscowości rozwijały się dobrze, byście mieli jak najlepszych włodarzy, tych gminnych, powiatowych, jak i regionalnych i centralnych. Włodarzy, którzy rozumieją, co to znaczy odpowiedzialność za sprawy polskiej wsi i co to znaczy, by polska wieś doznawała wszechstronnej opieki ze strony państwa. Tego wam życzę. Niech się nam wszystkim darzy. Szczęść, Panie Boże, wszystkiego dobrego na dzisiejszy dzień, na całe życie. Pięknego życia w zdrowiu i pokoju. Dziękuję serdecznie.